Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, o który często mnie prosicie, czyli jest to moja pielęgnacja twarzy podczas stosowania kuracji z Triacnealem. I może najpierw Wam powiem, co sądzę o tym Triacnealu, ponieważ nie chcę robić osobnego jeszcze filmiku, z racji tego, że bardzo dużo jest już takich filmików na YouTubie i są naprawdę one bardzo fajne, więc tak więc może powiem Wam teraz, co ja o nim sądzę. No może najpierw jak zwykle sprawy techniczne. Do nabycia w każdych aptekach, w Superfarmie. Ja właśnie go nabyłam w Superfarmie w Krakowie. Kosztował on chyba 60 zł. Ja nie trafiłam na żadną promocję niestety. Jest go tutaj 30 ml i starcza na około 5 miesięcy. Ja go używam od połowy września. Może Wam pokażę konsystencję, póki jeszcze tego produktu trochę mam. Konsystencja produktu jest mniej więcej taka. Jak widzicie, jest to żółta, żółta maść. Bardzo szybko się produkt wchłania, nie pozostawia żadnej dziwnej warstwy. Ja oczywiście go stosuję na noc. I teraz najważniejsze chyba, czy mi pomógł. Ja Wam powiem, że pod koniec lata, zresztą jak same widziałyście w filmikach latem, moja twarz nie była w najlepszym stanie, miałam bardzo dużo wyprysków, pryszczy i takich różnych niedobrych rzeczy. Próbowałam wieloma rzeczami ratować swoją cerę, niestety nie udało się, byłam u dermatologa, skąd, co też wiecie, i też nie dała mi nic ta maść, którą miałam. Produkt zaczęłam używać we wrześniu, kiedy już się zrobiło chłodniej, ponieważ nie można go używać podczas pogody, kiedy jest bardzo gorąco, duszno i słońce nam bardzo świeci, ponieważ on zawiera kwasy. Często dostaję pytania, czy ten produkt mnie wysypał i muszę Wam powiedzieć, że nie. Nie wiem dlaczego, nie wiem o co chodzi, w ogóle nie dostałam żadnego wysypu pryszczy po tym produkcie. Mówiłam Wam kiedyś w filmiku, że chyba mnie wyspało, ale to były raptem 3 pryszcze na policzku, więc to chyba nie jest od tego. Czy skóra się oczyściła? No jak widzicie, nie mam za dużych problemów teraz z tymi pryszczami, ale nie wiem, czy to nie jest spowodowane tym, że po prostu jest zima. Ponieważ zimą zawsze nie mam problemu, nigdy nie mam problemu z pryszczami. Przeważnie pryszcze pojawiają mi się latem, więc zobaczymy teraz, jak będzie. Mam nadzieję, że się nie pojawią. Czy polecam ten produkt? Myślę, że tak. Fajnie oczyścił cerę. Nie wiem, co mam Wam więcej powiedzieć o tym produkcie, ponieważ ja do końca nie mam zdania o nim z racji tego, że nie miałam żadnego wysypu i nie wiem do końca, czy to on, czy to po prostu pora roku, że nie mam żadnych pryszczy, nie wiem. No naprawdę mam bardzo mieszane uczucia co do tego produktu, na pewno go użyję jeszcze.
we wrześniu za rok i zobaczymy, czy będzie tak samo. Najszybciej to zobaczymy latem, czy dalej będę miała wysyp, czy nie. Jeżeli będziecie chciały jeszcze coś wiedzieć, to piszcie w komentarzach, to Wam odpiszę, ponieważ nie wiem, co mam więcej Wam powiedzieć na ten temat. Ale teraz przechodzimy do rzeczy, która jest tematem tego filmiku, czyli co stosowałam, żeby ochronić swoją twarz przed tymi kwasami i przed konsekwencjami, które mogą wyniknąć z używania tego kremu. Więc do mycia twarzy używałam Cetaphilu, czyli tej emulsji micelarnej. Można ją nabyć w aptece, co prawda nie jest ona tania, ponieważ kosztuje około 40 zł, tak mi się wydaje. Ale jest naprawdę, jest to bardzo delikatny produkt, idealny też jeżeli macie trądzik, ale nie używacie tego Triacnealu. Nie pachnie, jest niekomedogenny, czyli nie zapycha nam porów. Naprawdę bardzo fajny, delikatny płyn, który bardzo dobrze zmywa. I może Wam teraz powiem, co używałam do całej twarzy. Nie używam tego dużo, ponieważ jakoś, no już mówiłam, nie zauważyłam żadnych skutków tego kremu na mojej twarzy. Więc co używałam rano? Rano zawsze używałam kremu z AA. Jest to krem nawilżający. Bardzo fajny krem, nawilża, bardzo szybko się wchłania i jest idealny pod makijaż. Dalej, kiedy zrobiło się zimniej, zaczęłam używać tego kremu z Neutrogeny. Jest to krem do cery suchej, ale nie zawiera on parafiny, więc nie musimy się obawiać my, czyli osoby z cerą tłustą, że nas zapcha. Po nim mnie w ogóle nie wysypało i on ma SPF 10. I jest to krem przeznaczony właśnie do pielęgnacji cery zimą. Bardzo fajny, naprawdę nie jest drogi, chyba około 20 zł w Rossmannie czy w Naturze. Dalej, wcześniej przed tym kremem stosowałam jeszcze filtr z La Roche-Posay 50, ponieważ nie mam mniejszego, a nie chciałam kupować. Bardzo fajny produkt, na pewno będę go używać teraz latem. I ostatni produkt z filtrem, krem BB. Tutaj jest 15. No, nic więcej nie będę o tym produkcie mówić. Więc to jest, kochani, wszystko, jeżeli chodzi o moją pielęgnację pod kątem tego produktu. Musimy pamiętać, żeby nawilżać naszą... Aha, jeszcze przepraszam, jeszcze używałam różne maseczki nawilżające, ale to takie, wiecie, jednorazówki. Więc to nawet nie ma co mówić. Więc jeżeli używacie tego produktu, musicie pamiętać o nawilżaniu swojej cery. Jeżeli macie skłonną do przesuszeń, to bardzo, bardzo mocno ją nawilżać. Mogę Wam polecić krem z Eucerin.
Jeżeli macie cerę tłustą, to chyba to jest Light Moisture. Tak mi się wydaje. Naprawdę bardzo fajny krem. Miałam próbki, ale jednak nie zdecydowałam się go kupić, ponieważ nie jest zbyt tani. Wolałam kupić ten. I właśnie musimy pamiętać o nawilżaniu i o ochronie przeciwsłonecznej, dlatego Wam pokazałam aż trzy produkty, które stosuję z SPF-em. I to, kochani, byłoby wszystko. Nic więcej nie stosuję specjalnego w połączeniu z tym kremem. Mam nadzieję, że filmik na coś Wam się przydał, że no raczej nie dowiedziałyście się nic nowego, ponieważ wszystko już zostało powiedziane. Chciałyście po prostu, żebym Wam nagrała, co stosuję z tym kremem, więc zrobiłam to, nic więcej nie stosuję. Nie zauważyłam żadnego przesuszenia na mojej cerze. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam ten makijaż i tą fryzurę, piszcie w komentarzach, filmiki są nagrane i tylko czekają na Waszą zgodę. Fryzura prezentuje się tak. Natomiast makijaż widzicie. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!